Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was we wtorkowy poranek. Przy mikrofonie siedzi Paweł, a obok Pawła siedzi,
Karolina, dzień dobry.
bo my tak sobie lubimy razem siedzieć i tak sobie, i tak sobie siedzimy całe życie.
Jeden obok drugiego.
No dobrze, to co? Zaczniemy. Dzisiaj mamy te zdrapki z Kruszwicy, spod Kruszwicy, przynajmniej te, te tutaj, gdzie to jest to? O, wow, zdrapka oraz te dwie, te dwa maluchy. To jest kupione za Kruszwicą gdzieś na jakiejś totalnej wsi. W końcu się udało, tak jak wam we wczorajszym odcinku mówiłem, znaleźć cokolwiek, bo na żadnej stacji niestety nie sprzedają zdrapek i to nie są stacje jakieś takie, nie wiem, nieznane, tylko też takie, które no są w Polsce, no i nie ma zdrapek. No i co, co mieliśmy zrobić? No już myślałem, że wrócimy bez zdrapek, no ale się udało na szczęście takim psim swędem, że tak powiem, no a tu coś kupić, a tu Karolcia sobie wzięła też na stacji, ale to już blisko Poznania, bliżej.
Coś kupić.
I love Big Cash, Crazy siedem. No zobaczymy, zobaczymy, może znowu będzie na zero,
A może nie?
a może nie, zobaczymy. W każdym razie zapraszam wszystkich widzów, zapraszamy bardzo serdecznie do obejrzenia kolejnego odcinka w Zdrapkowym Studio. No to co? Zaczynamy! Zaczynamy od Podkowy Szczęścia. Ja będę pierwszy, Karolcia wejdzie tutaj na to stanowisko drapacza po mnie. A zaczynamy zdrapka z numerem dziesięć. No sam jestem ciekaw, czy rzeczywiście, czy rzeczywiście na tych stacjach benzynowych, no jakby co to będzie na Dominikę, bo ona nas tutaj namówiła.
No ja też jestem ciekawa tych zdrapek. <laughs>
No, kupujcie na stacji benzynowej, tam wygrywają. No i zobaczymy. trzydzieści sześć, pięćdziesiąt jeden, czternaście oraz czterdzieści jeden to liczby wygrywające, a ja mam trzydzieści osiem, dwadzieścia dwa, trzydzieści siedem obok. No oboki muszą być. I jest trzydzieści sześć, zobaczcie.
No na pusto już nie jest.
Jest trzydzieści sześć, no to będziemy pewnie jeździć tam daleko, daleko w kierunku czego? Kogo? Jakiego?
Torunia.
Torunia, nie Torunia, no jak wiem, Kruszwicy, o właśnie, no.
Aha, no.
trzydzieści jeden, pięćdziesiąt dwa, oboczek trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem i czterdzieści siedem. No czyli jest jedno trafienie, trzydzieści sześć i piątaczek. No to dobrze. I teraz wiśniowe siedem z numerem dwadzieścia dwa. Ok. Szukamy.
Czy wisienka coś przyniesie?
Truskawa.
Truskawa, a tu mamy śliwkę. O Jezu, przepraszam. Poruszyłem tutaj statyw, chciałem troszeczkę przybliżyć. Słońce, biedroneczka, ananas, awokado i cytryna. No i jeszcze dwie. Tu pewnie chyba nic nie będzie. Kwiat za pięć dych jest, ale my kwiata nie szukamy. I motyl. No czyli akurat wiśniowa siódemka przegrała. Dobra, no to mamy teraz co? Wow, zdrapkę numer <clears throat> dwadzieścia dwa polecił Paweł z kanału Wiperek. Napisał mi w komentarzu, żebym jak będę brał, to mam wziąć dwadzieścia dwa. No i tak przez przypadek. Znaczy nie mówił akurat o tej zdrapce, ale
Że dwadzieścia dwa są szczęśliwe, tak?
no tak wspomniał.
Że często coś w nich jest.
Tak wspomniał i po prostu tutaj, ale to zupełny przypadek akurat, że mi tutaj Iwonka przywiozła tą zdrapeczkę z takim numerem i to wygrywające są czterdzieści trzy, cztery, cztery, pięć, cztery, trzy, jeden, dwa, sześć. A mamy co? dwa, cztery, dwanaście, piętnaście, pięć, pięć obok. Dawaj zdrapeczko coś, bo przegram z Karolcią dzisiaj. Z tym piątakiem jednym.
Hmm.
No chyba, chyba że z piątakiem wygram.
No. No.
<laughs> szesnaście, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści siedem i trzydzieści dziewięć. No, drugi rządek ciągle pusto. I trzeci. trzydzieści cztery. Nie ma. trzydzieści sześć nie ma. trzydzieści osiem nie ma. dwadzieścia dwa również. I trzydzieści dwa. No to został ostatni rządek. Może być, że jednak skończę na tej piątce. No i w zasadzie mit o wsiach, <laughs> stacjach benzynowych zostanie obalony.
Kto ma szczęście, to obojętnie gdzie kupi, tam ma wygraną.
Chyba tak. My to byśmy na księżyc polecieli pewnie, a i tak nic by nie było. No to co? Pusto. Tak? Dobrze mówię? Kontrolujesz mnie?
Tak.
Żebym nie przegapił, nie zrobił z siebie wariata? Pusto. No dobra.
Już tyle razy zrobiliśmy z siebie wariatów, że co za różnica.
Czyli ja wygrywam wariatów. <laughs> Dobrze, kochani, a więc pięć złotych mam w podkowie szczęścia, a więc nie jest na zero całkowite. No to cóż, no chociaż i z tego się trzeba cieszyć. Teraz zrobię karty i puścimy Karolcie. Teraz karty, czekajcie, troszeczkę zmniejszę. O, są jokerki, walety.
Damy, króle i asy. No to lecimy. W poprzednim odcinku bardzo ładnie trafiła Ola Roxy. Taki trudny układ trafiła, trzeba przyznać, bo był co? Był as, joker i walet. No trafić jokera to jest trudno. No i zdrapko misia, Justynka też trafiła. Dwie osoby, pięć punktów. I zdrapko misia ostatnio też coś trafiła. No i już jest w środku tabeli. Zobaczcie, jak niewiele trzeba, żeby walczyć o zwycięstwo. Na razie prowadzi Mary i Mario, czyli Marzenka i Mariusz. No i co? Jaki układ? Mamy asa. Poprosimy teraz tutaj moją panią sekretarkę.
Teraz ja wybiorę coś.
Poprosimy wybrać kartę, tak?
Poproszę tą.
Dama.
Dama.
I ja, trzecia karta. Czyli mamy co? As, dama i trzecia karta to as. Uuu, no też ciekawy układ. Dwa asiory poszły. Asa z rękawa wyciągnąłem na koniec.
Nawet dwa.
Nawet dwa. I tak jest układ, kochani. Kto tak typował, ma pięć punktów gwarantowane. I teraz zapraszamy Karolcię. Uuu, przegapiliśmy. Nie włączyłem, zrobiłem pauzę i się chyba nie nagrało, a my tu sobie gadu gadu. I się, kochani, nie nagrało chyba Karolcia.
Oj.
Aj, no szkoda.
Nie nagrałam się.
No nie. No nie, bo zrobiłem pauzę, jak zmienialiśmy tutaj pozycję i zobacz, i włączyłem, ale widać, że się nie wiem, co się stało. Nie nagrało się. No w każdym razie zdrapka z numerem dwadzieścia dwa, czyli taka już sugerowana przez Pawła i to już była celowo wybrana. No i zobaczcie, no jest dwadzieścia dwa. Jest dwadzieścia.
Zdrapka z numerem dwadzieścia dwa i cyferka dwadzieścia dwa.
No właśnie. I cyferka dwadzieścia dwa. Karolcia wygrywa dziesięć złotych. No żałuję, no kurczę, no trzy minutki chyba żeśmy tutaj nie nagrali, no ale co zrobić, bo no, szkoda gadać. Biegłem po kostkę jeszcze w międzyczasie. No i tu Crazy.
A może chciałeś wyłączyć, żeby nikt nie widział, że ja wygrałam dzisiaj.
Nie. Nie, nie. <clears throat> I Crazy siedem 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 niestety okazała się zdrapeczką pustą z numerem dziewiętnastym. Tutaj Karolcia żadnej siódemki nie znalazła, prawda?
Tak, to ty, tylko tą dyszkę, ale ta dyszka tak mi daje dzisiaj zwycięstwo.
Że się cieszysz?
Cieszę się, bo już
No, super. I, ale sam odcinek słabo, bo piętnaście złotych tylko zwrotu na czterdzieści.
no,
Czyli, czyli ile to jest? Yy, no, no, piętnaście, cztery, dwanaście, no niecałe czterdzieści procent. No, mogłoby być lepiej, pewnie, że tak. Także Karolcia rzuca kostką dzisiaj dla Was. Proszę bardzo, pomieszaj tą kosteczkę ładnie.
oby, oby nie była jedynka.
Wszyscy, którzy stawiali na Karolcie, już się mogą cieszyć. Karolcia zaraz Wam wylosuje punkty, tylko nie rzucaj tak, żeby nie spadło ze stołu. O, i trzy punkty.
Trzy. Nie jest źle.
<laughs> Mogło być lepiej.
<laughs> Ojej.
Ale nie jest najgorzej, bo mogła być przecież jedynka. No dobrze, a więc tak, kochani, na jutro karty oczywiście zachęcam do zostawiania swojego układu kart, trzech kart, przypominam. A jutro, a jutro Keno, ale tutaj sobie z Karolcią zrobimy znowu rywalizację. Jutro zrobimy rywalizację na siedem liczb. Dobrze?
Oj, dobrze.
Dobrze, a więc na siedem liczb, dwanaście zakładów ty, dwanaście zakładów ja. I za chwilę idziemy sobie spisać. Ja je wyślę, nagram i jutro z samego rana Wam pokażemy. Oczywiście bardzo prosimy Was o typy. Czy w Keno znowu Karolcia po raz kolejny? Ostatnio wygrałaś? Już nie pamiętam.
Keno?
Hmm?
Tak.
No to dwa razy wygrałaś, tak?
No ja tylko w Keno wygrałam ostatnio.
Ale ze mną co graliśmy?
Tak, to ja wygrałam.
Hmm. No proszę bardzo, no to teraz może mi się uda.
No.
Zobaczymy, ale w Keno masz większe szczęście, rzeczywiście. Bardzo Wam dziękujemy
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy serdecznie.
za obejrzenie, za spędzenie z nami tych dziesięciu minut. Bardzo przepraszam, że nie włączyła mi się ta kamera, kiedy drapaliśmy zdrapeczkę. No chyba, że się włączyła. Zaraz sprawdzę, ale tutaj miałem na podglądzie, że mi mruga obraz, czyli pulsuje mi power, czyli się okazało, że była pauza włączona cały czas. Wybaczcie. I takie numery się zdarzają. Także zachęcamy do typowania Keno na siedem liczb, dwanaście zakładów ja i Karolcia. No i oczywiście karty. Do usłyszenia.
Do usłyszenia, pa pa.
Cześć!